Cześć, witam wszystkich. Tym razem znowu u mnie jest Zip, ten co już kiedyś u mnie był. Na wymianie oleju i poprawieniu tego hamulca. Tym razem przypadłość jest taka, to jest nowy sprzęt. On ma 900 km przebiegu i się popsuł i nie odpala. Spróbujemy go odpalić. Popka nie odbija. Świetnie. No i teraz się nim zajmiemy właśnie. Sprawdzimy sobie iskrę i dopływ paliwa. Pierwsze co. No jest iskra. Ale czy dobra? No to skoro iskra jest, to może paliwa nie ma po prostu. Teraz sprawdzimy, czy paliwo leci. Paliwo. Paliwo. To jeszcze wężyk ściągniemy i zobaczymy. No i dobra. Teraz zobaczymy, czy leci paliwo, ale widać, że chyba leci, bo tu jest.
Coś leci, ale słabo. Sprawdzimy teraz sobie sprężanie w takim razie, bo jak będzie sprężanie, to znak, że coś innego tu będzie na rzeczy. Dobra. Świeca mokra. Mokra. Ciekawe czemu. Cyk. Próbujemy to wkręcić tam. Czyli nie ma sprężania. Nie ma sprężania. Na takim sprężaniu on nie zapali. Mam to rozbierać, to ja tu muszę mieć czysto, bo w takim syfie to źle się robi. Dobra, czyli jak mamy go robić, to zaczynamy od ściągnięcia pokrywy zaworów i zobaczymy, co się tam stało. Może coś tam już będzie widać. Tu spokojnie zaraz sprawdzimy luzy. Co to jest? Dobra, mamy ściągnięte. Możemy sobie teraz sprawdzić luzy na zaworach.
To jest tak o. Tak ma być. Tu nic. Tu jest. Dziewiątka. Dziewiątka. No i proszę bardzo. Przyczyna. Nieregulowane zawory. No, czyli już wiemy, co się stało, że nie chciał odpalać i miał słabą kompresję. Powodem był, czy jest, podparty zawór ssący.
Tato.
I teraz tak, ja tu poprzestanę po prostu na ustawianiu zaworów tylko, bo myślę, że tam się mogło nic nie stać, gdyż jak był podparty zawór, to był bardzo krótko jeżdżony na pewno i poza tym w tym silniku podobno, znaczy ja tego nie sprawdzałem, ale podobno luz zaworowy się zwiększa, jak się nagrzeje, więc jak on wcześniej palił, to znaczy, że ten luz jakiś był, że nie był podparty. Dlatego próbujemy teraz, ja zrobię większy luz, może gdzieś tak z 0,8, 0,08 i umówię się na za 100 km i zobaczymy, czy ten luz będzie tutaj, czy się zmieni i czy będzie chodzić w ogóle. Jeżeli coś się tam zadzieje, no to wtedy już będziemy ściągać głowicę i patrzeć, czy tam da się ją uratować, ewentualnie wymienimy na nową, ale nie wyprzedzajmy faktów. Regulujemy zawory, ja nie będę pokazywał tych filmów, w necie jest pełno. I składamy.
Moje?
Dobra, już skręcamy.
Moje?
Zrobiliśmy kopkę, już powinna chodzić dobrze.
O, fajnie.
Tak, tu mamy już troszkę posprzątać możemy sobie.
No, możemy.
Zostaw.
Okej.
Uszczelki nie dajemy. Ona tam nie jest za bardzo potrzebna.
Bo ona jest stara.
Tak. Jak jest, to dobrze, jak nie ma, to też dobrze. Nie musi jej tam być wcale. Dobra. Woda się nie naleje chyba za szybko do środka. Jak się naleje, to wyleci przecież, nie?
Dobra, mamy tu już poskładane to, co trzeba.
Nie, już nie pada deszcz, nie będzie.
I teraz co? Odpalimy go, nie? Odpalimy go i zobaczymy, jak chodzi. Albo nie, jeszcze zrobimy jeden myk. Zmierzymy teraz kompresję, jak już jest, jak są zawory ustawione.
Zgadzamy. Nie wiem, bo ci
Zmierzymy sobie kompresję teraz. I tu potrzebujemy klucz do świecy 16. Teraz sobie tu zakręcimy. Czekaj, to nie to, poczekaj, czekaj, czekaj, to nie wszystko. Potrzebujemy jeszcze ten najmniejszy chyba, tak? Taki sam gwint?
Tak.
Grubość taka sama, dobrze.
Dzieciaki mają lepszą rzecz. Dzieciaki mogą lepiej mierzyć oczami.
Przekręcamy. Od razu jest lepiej. Przedtem było 3 bary. 3 bary, a teraz jest już 8.
Jak ja chcę na zielonym.
Także 8 to jest i tak mało, ale już coś jest, nie? Już powinien zapalić bez problemu. Weszło.
Zeszło.
Dobra. Zakręcamy świecę, odpalamy.
Odłożę ci to. Nie, ja jeszcze muszę.
Nie wiem, czy się da tam odłożyć.
Kiedy ja...
Dobra, fajeczkę zakładamy i próbujemy go odpalić. No i tyle by było w temacie tego skutera. Zrobiliśmy luzy zaworowe. Mam nadzieję, że to wystarczy, co zrobiliśmy i tutaj nie będzie żadnych problemów więcej. Oczywiście zapraszam do subskrybowania mojego kanału i zapraszam wszystkich na kolejne filmy. Pozdrawiam, cześć.